Witajcie w tym nowym dniu. Ja już jestem po porannym bieganiu. Teraz moczę stopy, relaksuję się, odprężam. Wiadomo, jak się biega, to jest napięta stopa. Więc teraz fajnie woda mnie ochładza. Jest przyjemna, jest przyjemna, nie jest lodowata. Idę teraz na targowisko, bo minął już tydzień. W niedzielę nie byłam, bo targ jest w środę, niedzielę. Ja kupowałam ostatnio w środę, jest znowu środa. Pokończyło mi się większość warzyw. Specjalnie nie kupowałam w sklepach i czekałam, aż pójdę na targ. Jestem już w mieszkaniu, trochę uzbierało mi się tych produktów, więc wózek naprawdę się przydaje i po schodach super też można go wciągać, bo ma koła. Ja planuję zrobić zupkę, więc mam ziemniaki, mam pietruszkę, seler naciowy, tutaj mam pietruszkę, korzeń. Potem będę robić jakieś sałatki właśnie z awokado, z pomidorkami, papryki mam jeszcze z poprzedniego razu. Jeszcze mam oczywiście wiadereczko oliwek. Tamte przez tydzień zjadłam. Do sałatek, do obiadu, do śniadania na okrągło, więc <laughs> korzystam póki tu jestem. Zajadam się oliwkami. I kupiłam sobie jajka. Takie duże elki na targu. Za 12 sztuk dałam 3 euro. Są naprawdę duże. Zapomniałam jeszcze dodać, że wśród moich zakupów jest kaki. Tym razem bardzo ładne. No, jak już naciskam, to jest lekko miękkie. Poczekam jeszcze kilka dni i będzie można je jeść. I mam też takiego małego banana jejcia w porównaniu z dużymi. Tak on się prezentuje. Ciekawe, czy w ogóle będzie chociaż trochę słodki.
Wszystkie owoce i warzywa sobie poukładałam, pochowałam też w lodówce. Teraz będę jadła. Na szczęście mam obiad. Super, dzisiaj jem z oliwkami, ponieważ tak fasolka mi wczoraj zasmakowała, że ją całą zjadłam. Pyszna była, po prostu pyszna. Fajnym sposobem na utrzymanie świeżości pietruszki czy natki selera jest opłukanie tej naci i schowanie jej do słoika. Powiedziała mi kiedyś o tym siostra i naprawdę jest to fajny sposób. I po prostu nie od razu będę to używać, a mogę tak przez kilka dni właśnie utrzymać tą świeżość. Słoiki mi się przydały po sosie pomidorowym, zostawiłam i mogę teraz sobie tak schować. Chcę zjeść na moim balkoniku, ale jest już tutaj naprawdę pełne słońce. Ściągnęłam te poduchy z krzeseł i wszystkie krzesła razem złożyłam, bo miały być przejściowe opady deszczu, ale no nie było. Nie było. Więc mam to wszystko poskładane. Pierwszy raz jestem dzisiaj, może drugi, na tym tarasie. Rano tylko chwilę podychać świeżym powietrzem. Więc co? Ściągam sobie tą markizę, żeby aż tak mi tutaj słońce nie świeciło. I tak, mam przewiew, jest fajny cień. Mogę patrzeć sobie na ładny widok i nie przejmuję się, że praży mi słońce. Zjem obiad i czytam książkę. Relaksuję się, siesta. Jadę sobie do Alicante, idę właśnie na tramwaj. Od 3 dni jest pochmurno. Akurat wykorzystałam ten czas na pracę w firmie, więc się cieszę. <laughs> No. A teraz idę sobie połazić po Alicante.
Jak mogliście zobaczyć, w tramwaju jest taki czytnik kart. Odbijam sobie kartę i było pokazane, ile jeszcze zostało mi przejazdów. 7 przejazdów. Jak pamiętacie, wykupiłam 10. Na ten moment mam jeszcze 7. Wyobraźcie sobie, że się rozpadało, jest deszczowo, ale zapowiadali ten deszcz, więc <laughs> nie zaskoczyło mnie to. Wracam do domku. W sklepie kupiłam sobie w Alicante kilka potrzebnych produktów. Przechodzę teraz koło szkoły, bardzo mi się podobają te wstążeczki zawiązane na płocie, na ogrodzeniu. I tak, dni deszczowe też się w Hiszpanii zdarzają. Drzewa prawie bez liści. <laughs> Pewnie latem jest tu piękniej, zielono bardziej. Ale zima jest taka. Palmy są zielone. Ale dzisiaj wszystko jest w takich ponurych <laughs> kolorach, szaro-burych. Przechodziłam obok Konsuma, a nie mam dzisiaj obiadu, więc postanowiłam kupić sobie tuńczyk. Mam tuńczyk. Będę smażyła. Ryż już sobie wcześniej ugotowałam, więc taki będzie dzisiaj obiad. Pada, pada i pada. Ulica idzie w dół i wszystko z góry leci.
Przychodzę obok takich oświetlonych palm, bardzo mi się to podoba. Postanowiłam, że ja sobie zrobię tego tuńczyka na parze, więc już gotuje mi się woda, przykrywam pokrywką i będzie mi się tutaj parował. Tuńczyk na parze fajnie mi się rozmroził. Ja teraz postanowiłam, że go sobie usmażę i tutaj mam już dwa ząbki czosnku zeszklone. Oczywiście smażę na oliwie z oliwek. Tuńczyk osuszyłam ręcznikami papierowymi, żeby tutaj mi nie strzelał. Coś niesamowitego. Z kuchni zauważyłam, że bardzo pomarańczowo jest na dworze i zobaczcie, gdzieś tam przebija się słońce. Nadal pada deszcz, ale są takie kolory na niebie. Przepięknie. Wracam do mojego tuńczyka, smażę się tam. W całym domu pachnie. Będę go teraz przewracała na drugą stronę i trochę też przyprawię solą i pieprzem, a potem bardzo dużo posypię pietruszką. Ja lubię ryby z pietruszką, skropione cytryną. To jest naprawdę super smak. Oczywiście ten czosnek też daje aromatu. Troszkę ją przyprawimy. Do tuńczyka i ryżu brakuje mi jakiejś surówki czy sałatki, więc zrobię sobie z takich warzyw, które mam, awokado, sałata, pomidor, oliwki i papryka. Biorę się za krojenie.
Pietruszka po 3 dniach w słoiku nadal jest świeżutka, pachnąca. Ja teraz wezmę jej trochę i pokroję sobie do tego tuńczyka. Mam tutaj ryż z masłem, uwielbiam ryż z masłem, więc <laughs> nie mogę się nigdy temu oprzeć. Następnie teraz będę nakładać sałatkę. Na to jeszcze gorący tuńczyk. I całość porządnie popruszona pietruszką. Jeszcze skropię cytryną. Ja bardzo lubię rybę z cytryną. Dzisiejszy obiad wygląda naprawdę wyśmienicie. Powiem Wam, że pierwszy raz w życiu chyba jem tuńczyka w takiej formie. Nigdy nie smażyłam tuńczyka, zazwyczaj inne ryby. Łososia, doradę, mintaja i tak dalej, ale nie tuńczyka, więc no dzisiaj coś nowego <laughs> na stole. Więc idę sobie teraz jeść i żegnam się z Wami cieplutko. Trzymajcie się. Pa, pa.